Przejdźmy teraz do ostatniego zakresu, zakresu wbudowanego Built-in Scope. Zakres wbudowany to specjalny zakres Pythona, który jest zaimplementowany jako standardowy moduł biblioteki o nazwie built-ins. Wszystkie wbudowane obiekty Pythona znajdziemy w tym module i są one automatycznie ładowane po uruchomieniu interpretera Pythona. Python przeszukuje wbudowane funkcje podczas wyszukiwania LEGB i oznacza to, że możemy z nich korzystać bez importowania żadnego modułu. I zauważmy, że nazwy wbudowane są zawsze ładowane do naszego globalnego zakresu jako moduł o specjalnej nazwie built-ins. Możemy go sobie teraz wyświetlić i użyjemy funkcji dir, tak abyśmy dostali wszystkie nazwy, które mamy do dyspozycji w tym module. Zobaczmy, ich całkiem sporo jest. To są wszystkie nazwy, które możemy użyć jako nazwy wbudowane w języku Python. Możemy sobie także wyświetlić, ile tych nazw jest dokładnie, wykorzystując funkcję len, która zwróci nam długość tej listy, którą sobie tu wyświetliliśmy. Możemy korzystać z tych wbudowanych nazw w pełni swobodnie w zakresie globalnym. Jeżeli chcemy to zrobić w klasyczny sposób, czyli zaimportować po prostu ten moduł built-ins, mamy także takie prawo i spróbujmy sobie to także w ten sposób zobaczyć. Po prostu pozwoli nam to lepiej to zrozumieć. Poleceniem import built-ins, następnie możemy sobie wyświetlić funkcję help pomoc dotyczącą tego modułu i tutaj mamy dokumentację tego modułu, możemy sobie to wszystko wyświetlić. Troszeczkę tego jest, nie będziemy tego wszystkiego przeglądać, natomiast my spróbujemy sobie użyć cokolwiek z tego modułu, tak abyśmy pokazali, jak możemy wykorzystać także ten moduł. Spróbujmy użyć funkcji max, funkcji wbudowanej, ale zanim do niej przejdziemy i ją wykonamy, spróbujemy sobie także wyświetlić dokumentację tej funkcji i zobaczmy, co musimy przekazać. Przekazujemy obiekt iterowalny, może to być lista, tupla, może to być string i mamy także opcjonalne parametry, takie jak chociażby na przykład klucz. Czasem jest to wygodne rozwiązanie, żeby jako klucz do naszej funkcji maksimum przekazać funkcję w taki nieco bardziej niestandardowy sposób. Ta funkcja maksimum także może działać. Spróbujmy teraz naszą funkcję wywołać już na jakimś konkretnym obiekcie. Przekażemy sobie listę, na przykład 5, 3, minus 3 i spróbujmy to uruchomić. Zostanie zwrócona wartość największa. To jest to samo wywołanie, jakbyśmy po prostu użyli naszej wbudowanej funkcji max. Czyli tutaj to się praktycznie niczym nie różni, z tym, że tutaj pokazujemy, że w sposób jawny wykorzystujemy funkcję z biblioteki built-ins. Spróbujmy sobie jeszcze pokazać jeden przykład. Wykorzystamy funkcję enumerate.
I przekażemy tutaj sobie na przykład string, przekażmy tekst Python. To nam zwróci obiekt iterowalny. Możemy sobie jeszcze użyć do tego listy, aby to przekształcić, czyli builtins list i spróbujmy sobie to skopiować. I mamy teraz listę, czyli wykorzystaliśmy funkcję wbudowaną enumerate oraz funkcję list, która przekształciła nam obiekt iterowalny na listę. To jest to samo, co byśmy zrobili po prostu normalnie w ten sposób, tylko po prostu z wykorzystaniem naszego modułu wbudowanego builtins. Możemy importować moduł builtins, tak jak każdy inny moduł Pythona, co już sobie pokazaliśmy. I to rozwiązanie może być bardzo przydatne, jeśli chcemy się upewnić, że nie dojdzie w naszym programie do kolizji nazw. Może być tak, że ta nazwa z biblioteki wbudowanej zostanie po prostu nadpisana przez naszą nazwę w programie i wtedy możemy się jawnie posłużyć właśnie modułem builtins, żeby nie budzić tutaj żadnych wątpliwości, której funkcji używamy. Zobaczmy sobie, jak to może wyglądać w praktyce. Oczywiście tutaj Python pozwala na wiele i możemy sobie na przykład przypisać nową wartość do naszych zmiennych wbudowanych, ale należy jakby podchodzić do tego z ostrożnością, ponieważ możemy sobie dosyć łatwo zaszkodzić. I zobaczmy na konkretny już przykład. Spróbujmy do zmiennej max, czyli do naszej funkcji wbudowanej max, przypiszemy sobie nową zdefiniowaną przez nas funkcję i wykorzystamy w tym celu wyrażenie lambda. Przekażemy sobie x i teraz zamiast funkcji maksimum przekażemy sobie funkcję wbudowaną minimum, czyli zaciemnimy sobie działanie naszej funkcji wbudowanej maksimum i będzie ona działać teraz przeciwnie, czyli będziemy mieć funkcję minimum. Spróbujmy uruchomić naszą funkcję maksimum na przykład na obiekcie na liście 4 minus 3. Domyślnie funkcja maksimum powinna nam zwracać wartość największą, czyli 4, ale w tym przypadku działa nasza funkcja, którą sobie zaimplementowaliśmy i przypisaliśmy do naszej zmiennej i zostanie zwrócona wartość minus 3. To może powodować, tak jak mówiłem wcześniej, problemy, dlatego należy unikać przypisywania do nazw wbudowanych nowych rzeczy, które są zaimplementowane po prostu przez nas w naszym programie. No i teraz pytanie, jak powrócić do tego pierwotnego stanu w naszej interaktywnej sesji? Po prostu no, chcielibyśmy z powrotem to naprawić. Jak to możemy zrobić? To, co musimy zrobić, to usunąć tą naszą funkcję, którą sobie tu zdefiniowaliśmy z naszego zakresu globalnego, a zrobimy to poleceniem del. Czyli jeżeli teraz usuniemy naszą funkcję max, to teraz po wyświetleniu max odwołujemy się z powrotem do tej naszej wbudowanej funkcji. I teraz spróbujmy sobie Wykonać to jeszcze raz na naszej liście 4 minus 3 i teraz już nasza funkcja maksimum działa tak, jak należy. Odwołujemy się do tej naszej funkcji max z zakresu wbudowanego built-ins. Oczywiście, tak jak patrzyliśmy na dokumentację wcześniej funkcji max, funkcja max działa także na obiektach tekstowych. Jeżeli przekażemy sobie na przykład tekst Python, to można się zastanowić, jaka wartość tutaj zostanie zwrócona. Zostanie zwrócona ostatnia litera, jak gdybyśmy te wszystkie litery ułożyli w kolejności alfabetycznej. Możemy sobie także przekazać listę stringów i przekażmy sobie na przykład Python oraz Java. I w tym przypadku zostanie zwrócona wartość Python, ponieważ lecimy alfabetycznie. P jest po J w alfabecie, więc zostanie zwrócona ta ostatnia wartość. Warto także pamiętać, że właśnie funkcja maksimum działa także na stringach. Przejdźmy jeszcze do kilku przykładów. Teraz pokażemy, jak funkcję wbudowaną max możemy wykorzystać wewnątrz funkcji, ponieważ jest to zakres wbudowany, więc mamy do tego prawo. Zdefiniujemy sobie funkcję calc, która przyjmie dwa argumenty i zwróci nam maksimum z tych dwóch argumentów. Oczywiście ta funkcja jest mało użyteczna, natomiast pokażemy tylko tyle, że także jest dostępna z poziomu naszej funkcji. Możemy ją wykorzystać w zakresie lokalnym dowolnej funkcji. Teraz przekażemy sobie, wywołamy naszą funkcję calc, przekażemy sobie dwa argumenty, na przykład 4 i 9. Spróbujmy to uruchomić. To nam oczywiście zadziała. Chciałbym pokazać teraz jeszcze jeden przykład bardziej pouczający. Wykorzystamy sobie także naszą funkcję wcześniej zaimplementowaną, z tym, że tym razem wewnątrz tej funkcji nadpiszemy sobie funkcję wbudowaną maksimum i zobaczymy, co się wtedy wydarzy. Tu sobie wyprintujemy do konsoli wywołanie, tak abyśmy widzieli, że jest to wywołanie tej funkcji. I teraz zrobimy sobie prostą instrukcję warunkową. Jeśli x będzie większy lub równy y, wtedy zwracamy sobie wartość x i w przeciwnym przypadku zwrócimy sobie wartość y. I teraz to, co zwróci nam nasza funkcja calc, to zwróci wywołanie naszej funkcji maxxy. Możemy sobie teraz to uruchomić, zobaczmy, jak to zadziała. Teraz, wykorzystując tutaj tą wbudowaną implementację naszej funkcji max, po prostu odnosimy się wewnątrz funkcji calc do niej. Natomiast cały czas poza naszą funkcją calc. W zakresie globalnym mamy dostęp do tej funkcji wbudowanej z modułu naszego built-ins. Tutaj chciałbym jeszcze jedną dodatkową rzecz dodać, mianowicie ten zapis możemy sobie przedstawić w nieco bardziej przyjemniejszy sposób. Spróbujmy to usunąć. To możemy zrobić one-linerem. Możemy sobie zwrócić x, jeśli x będzie większe lub równe y, w przeciwnym przypadku y. I to nam zadziała tak samo. Kod jest według mnie bardziej czytelny, nie musimy aż tyle pisać w jednej linijce, także nam się wszystko tutaj zmieści. Ok, ale najważniejsze jest to, że nadpisując w zakresie lokalnym naszą funkcję wbudowaną, po prostu też musimy pamiętać o tym, że ją w zakresie lokalnym sobie zaciemniamy, ale w globalnym jest nadal dostępna ta nasza funkcja z zakresu wbudowanego. Spójrzmy teraz na kolejny przykład, wykorzystamy także ten kod, który już mamy. I teraz tak, wywołamy sobie funkcję max przed jej zdefiniowaniem w zakresie lokalnym naszej funkcji calc, czyli do zmiennej result przypiszemy sobie wynik działania funkcji max na tych naszych argumentach x, y i to, co zwrócimy, to zwrócimy sobie właśnie ten wynik. I teraz zastanówmy się, czy to może zadziałać, czy jednak zwróci nam błąd, ponieważ mamy jakby tutaj do rozstrzygnięcia dwie rzeczy. Mamy funkcję wbudowaną max, która jest generalnie wszędzie dostępna i także mamy funkcję max, którą tutaj sobie nadpisujemy w naszej funkcji calc. I teraz bazując na tym, co dowiedzieliśmy się na temat zakresu lokalnego, zastanówmy się, co może być tutaj wynikiem i spróbujemy sobie to teraz uruchomić. Dostaniemy błąd, o którym sobie już wcześniej mówiliśmy, ponieważ odwołujemy się do zmiennej max, która jest jakby zdefiniowana w zakresie lokalnym przed jej po prostu przypisaniem. Czyli tutaj dostaniemy błąd. Czasem może to dziwić, ponieważ jakby mamy funkcję wbudowaną max, która raczej powinna działać, a tutaj nam nie działa. Teraz spróbujmy to wywołanie przerzucić sobie już po zdefiniowaniu naszej funkcji max. I teraz jeżeli sobie to uruchomimy, już jest ok, ponieważ wiemy, jak wygląda nasza funkcja max w naszym zakresie lokalnym. Mamy ją tutaj zdefiniowaną.